Siemanko, dzień zaczynam od wrzuty. Wbijam się do Castoramy, kupuję oświetlenie do siłowni. Tam sobie wybrałem takie, także zaraz wszystko zobaczycie i tak. Chciałem ogólnie w tej siłowni zamontować wiatraki, ale mówię, to już będzie przerost formy nad treścią, bo mamy klimatyzatory, także nie ma sensu. Ale troszeczkę się też bałem o te regipsy, że mogą jakby na łączeniach gdzieś popękać, wiecie, jakby był sufit jednak lany betonem, to bym na pewno zamował, za, zamontował takie wiatraki, e, czyli wiatrak z lampą, nie? Wiecie, na siłowni fajnie mieć, no ale dobra, montuję same lampy i to na tyle. Magda e, dzisiaj pierwszy dzień w pracy, dowiecie się wszystko u niej na jej kanale, ona tam e, pokazuje, do jakiej pracy poszła i tak dalej, i tak dalej. Zapraszam na jej kanał. Gdzieś tutaj karta powinna wyskoczyć, jak klikniecie, to e, przeniesie was do jej e, kanału. Dobra, to na tyle, do następnej wrzuty. Jestem w środku, akurat są dwie sztuki, zabieram je i się zawijam. Słuchajcie, taki, takie, taką lampę wybieram. Bardzo ona mi się podoba, jeszcze jest w kolorze tam tutaj białym, ale że ja mam biały sufit, to wezmę czarną. Tutaj ona jest, kosztuje sześćset dwadzieścia osiem złotych. Zabieram dwie i powinno ładnie oświetlać. Do następnej wrzuty. Stoję sobie na czerwonym świetle, a tutaj akurat akcja. Akcja tak zwana, słuchajcie, bezpieczny przejazd. Także rozdają tutaj pracownicy ulotki, jak stoi się w korku. Poczekajcie, zaraz zerkniemy, co tu jest, póki się ten nie otworzy. Zobaczcie, kampania, kampania informacyjna, bezpieczny przejazd. Co zrobić w razie W. Także ja od razu wam też to pokażę, żeby dotarło do większej ilości osób. Jak już mi dali to przez okno, stoję w korku, to mówię, nakręcę. Tak to wygląda. Tak to wygląda, moi kochani, tam pracownicy są, w lusterku ich widać, tam gdzie stoją. Nie, w tym lusterku ich widać, także jest akcja, jest akcja robiona w deszczu, chwali się, coraz więcej ludzi ginie, kurczę, na przejazdach kolejowych, a wiecie bardzo dobrze, że nie ma żadnych szans ze zderzeniem z takim czołgiem, kolosem, nie? Zmiecie was jak zapałka.
Dobra, ja lampy mam w bagażniku, lecę, może uda mi się je przywiesić. Jutro generalnie Magda ma wolne, dzisiaj pierwszy dzień jest na szkoleniu i ten, i co? No i jutro zakładamy podłogę, później wlatuje garderobę, no i tak jak mówiłem, wprowadzka, wprowadzamy się, lecimy, wprowadzamy się. Z tym słupem trochę mi tam pisaliście, trochę się wystraszyłem, kurczę, muszę dobrze doczytać, po pierwsze, czy ja za słup nie będę płacił, bo słyszałem, że może nawet będę obciążą mnie za ten słup. Po drugie, pisaliście o przekopie, przekopu nie będę robił, słuchajcie, bo to w życiu by mi nie przekopali, bo ta inwestycja, inwestycja kosztuje bardzo dużo, pod ziemią przekop, pod całą ulicą, żeby jeden światłowód dociągnąć. No i muszę się na pewno dowiedzieć, że z tego słupa później on nie, be, nie będzie jakby Enei, bo ja wyraziłem zgodę, oni zainwestowali, a później z niego jeszcze z mojego podwórka będą mi do wszystkich sąsiadów pajęczyny ciągnąć. No to wtedy bym się normalnie wściekł, nie? Także jeżeli takie coś będzie, że to jest ich słup i oni mogą się podłączać jakby do wszystkich domów z mojego słupa, to od razu mówię wypad, nie? Nie ma takiej nawet opcji. No ale to wszystko się zweryfikuje i wam powiem. Na tyle tej wrzuty. Jestem na miejscu, zabieram się za robotę. Tutaj w tej siłowni zawisną te lampy. Także rozpakowuję je i działam. Ok, robota skończona. Oczywiście pod laserek. Lampy są ustawione na igiełkę. No i tak to wygląda. Odpalam. trzy, dwa, jeden. O, tak to jest. Te też. Cyk. Mamy. Dlaczego takie lampy? Ze względu na to, żeby nie było niższe, bo tu jak siłownia nawet będzie sztangę się do góry podnosić, to żeby jak najwyżej sufit był, nie? Dlatego nie były spuszczane na żadnych sznurkach i tak dalej. Mi się podobają. Sztosik może być. Jasno jest. Tak to wygląda, nie? Przy browarku oczywiście pracuję dzisiaj. Zimnym. No i co? Co dalej? Nie wiem, to co, to co pod ręką, to będę robić. To na tyle.
Chciałem wam pokazać rekuperację, bo powiem wam, że ja dzisiaj sprawdzałem, no bo kurczę, jednak jeszcze ona nie jest używana w ogóle. Znaczy ktoś mi pisał, że ona wywiewa, bo ja mówiłem, że te jakby filtry się tam e, zużywają. Ktoś mi tam wytłumaczył i dlatego sobie wziąłem dzisiaj e, kartkę i chciałem e, zobaczyć, jak to działa. I powiem wam, że fenomenalnie, e, bardzo fajnie. E, zaraz wam pokażę, na przykład e, tutaj. Gdzie to mogę wam pokazać? Tu, w łazience, nie? E, no dobra, pokażę wam na przykładzie tej kartki, jak e, zrobię, słuchajcie, wietrzenie. Czyli, no dobra, ona pracuje na sto, na sto procent teraz, ale nawet się nie spodziewałem, że tak fajnie ona jest zrobiona, tak, tak dobrze jest dobrana. Zobaczcie, kartka. Patrzcie. Normalnie jakaś siła jest, czuć, że ją... Patrzcie. Ła, zasysa. No widocznie nie mogę ją rzucić, tylko muszę ją przytknąć. No to jeszcze raz. O. Fizycznie jak słychać. Włożę mikrofon. Nie wiem, czy słychać, czy nie. I ona z kibla wiadomo, ona wsysa do środka. A pokażę wam nawiewną. I to jest właśnie to, co mówiliśmy. Zobaczcie, i mimo to, że ja obciąłem rury, żeby ta rekuperacja dobrze e, hasała, to teraz, e, czekajcie, ja jeszcze muszę ze stolarzem zagadać, bo ogólnie mamy pustkę, jakby ona wszędzie lata, tu jest wywiew, a ja bym chciał, żeby wsadził rurę tutaj, bo ktoś mi to nawet napisał, dzięki, że ona powinna być rura wsadzona jak najbliżej tych kratek wentylacyjnych i wtedy te dwie, wentyla-, dwie, dwa wentylatorki jakby wysysają. Mocny cuk. Tutaj wypycha. Daj mi się kamerkę, to pokażę, jaka to jest siła w ogóle. Uj. Napiszcie mi, czy u was rekuperatory tak samo taką siłę mają. Czekajcie, tu się zagina. O.
Teraz dobrze widać. To trzeba też złapać, żeby było. Teraz ją puszczę. Przy suficie ją przyciągnie i tak trzyma ją. No. Tak to wygląda. Wszystko. No i co? Dobra. Zdam wam relację tej całej rekuperacji, jak zamieszkamy. Jutro kładziemy podłogi. A to, co mnie bardzo mocno zaskoczyło, bo ja sobie otworzyłem już to, to te podkłady są mega ciężkie, nie? Bardzo fajne. Ja wam jutro zdam relację całego e, tego, tej, tych paneli. Pięciokrotnie szybciej się tam nagrzewa. Ja wam to wszystko przedstawię. Zobaczycie, jak to układamy. Folią aluminiową robimy łączenia. Także pełen sztosik. Dobra, to na tyle. Trzymajcie się i do juterka. Cześć. A, misiu, jak po pracy było? Dobrze? Dowi- dowiedzą się u ciebie na kanale?
Bardzo dobrze. Tak, oczywiście. Także tam troszeczkę więcej opowiem o nowej pracy, którą podjęłam. Właśnie dzisiaj byłam pierwszy dzień.
Jo, na tyle. Cześć. Będzie więcej kasy. Potrzebujemy więcej kasy?
Przyda się. <laughs>
Czyli następne lampy mogę kupywać. Śmiało.
No, bo to kosztuje.
Wszystko kosztuje. Lecimy do Maka. Na razie. Hejka.